Joanna Królosińska, Polityczna Ruletka Łuków24.info. Moim i Państwa gościem w Politycznej Ruletce jest wójt gminy Stanin Krzysztof Kazana. Dzień dobry, Panie Krzysztofie.
Dzień dobry, panie redaktor. Dzień dobry państwu.
Czy towarzyszy Panu stres w nadchodzących wyborach?
O, zaczyna się grubo. Myślę, że człowiekiem jestem i nic co ludzkie nie jest mi obce. I myślę, że każdemu uczestniczącemu w wyborach, również mnie, ten stres towarzyszy. I tylko pytanie, jaki on jest, jakie jest jego nasilenie, ale tak, mam stres.
Budujący.
Oczywiście trzeba być optymistą.
Panie Krzysztofie, jakie są pomysły na rozwój gminy Stanin na kolejne 5 lat?
No, pani redaktor, pytanie jest szerokie, bo perspektywa 5 lat w obecnym czasie, gdy zmiany są nasilone w okresie krótkofalowym, to jest, trzeba przyznać, tak zwana pięciolatka długa na rozwój gminy. Ja bym może podzielił to na perspektywy i plany, nie na bloki tematyczne, tylko na bloki czasowe.
Mhm. Mhm.
Natychmiastową według mnie potrzebą jest doposażenie istniejących świetlic, które sukcesywnie otwieramy tak, żeby pełniły swoją funkcję w 100%. Chodzi o wyposażenie wewnątrz, szczególnie tych części gastronomicznych. To jest według mnie priorytet na chwilę obecną. Jeżeli chodzi o plany, to też należy sobie przyznać, że najlepsze plany pisze i scenariusze życie i w budżecie gminy tego roku mamy zabezpieczone szereg inwestycji. Na pewno dokończenie istniejących dwóch obiektów oświatowych tutaj, czyli przedszkole w Staninie, rozbudowa też przedszkola w Sarnowie. To jest na pewno też priorytet kolejny. Budowa i modernizacja dróg gminnych na terenie gminy Stanin. Tu akurat mamy zabezpieczone środki też już z tak zwanego Polskiego Ładu w dwóch blokach.
Mhm.
Pierwsze tak w ramach gmin popegierowskich i tu są drogi w Nowym Staninie, Nowej Wróblinie i w miejscowości Zastawia i Wólka Zastawska.
Mhm.
Kolejny blok to jest, mamy 6,3, czyli 6 milionów 300 tysięcy złotych zabezpieczone i będzie dotyczyć to dróg na terenie całej gminy. Dodam też, że mamy już podpisane też umowy i jesteśmy też przed ogłoszeniem postępowań przetargowych. Dotyczy to dróg w miejscowości Stara Wróblina, jak i również część Zastawia i Wólki Zastawskiej, gdyż te miejscowości w sposób taki komunikacyjny bezpośrednio one są połączone. Jeżeli chodzi też o ten rok No, przepraszam, przyszły, nie przyszły, tylko obecny też.
Mhm.
Planem jest, ja to nazywam rewitalizacją, tak naprawdę to uporządkowanie terenu bazy Zakładu Gospodarki Komunalnej dla ludzi, mówmy się, starszego, a nawet takiego średniego pokolenia, to powiem, to baza po byłym SKR, gdyż te budynki to sięgają lat 80. i należy je po prostu uporządkować. To bym był takie tematy, które już są, że tak powiem, zaklepane i które należy po prostu, wykonać. Jeżeli chodzi o działania i moje plany na takie dalsze, długofalowe działanie, to przede wszystkim należy sobie uzmysłowić, iż włodarz gminy danego miasta, a w naszym przypadku gminy Stanin, trzeba sobie zdać sprawę, że my jesteśmy gminą rolniczą i de facto uzależnioni od transferów środków zewnętrznych. I te środki wcześniej czy później się skończą i mądry gospodarz powinien to przewidywać. I według mnie należy w maksymalny sposób, o ile się da, starać się uniezależnić gminę od tegoż, żebyśmy nie wisieli na pasku, jeżeli chodzi o nasze dochody, od środków zewnętrznych. Oczywiście nie należy tego mylić, że wójt Kazana i kandydat na wójta zaniecha pozyskiwania dalszego środków. I tutaj głównym motywem jest to, żeby nasi mieszkańcy nie ubywało nam mieszkańców, jeżeli chodzi o strukturę ludnościową. Widzę tu dużo szansę, gdyż na przykład gmina Łuków jest gminą obwarszankową. My już dzięki też, nieskromnie powiem, naszym wspólnym staraniu zostaliśmy wkomponowani w miejski obszar funkcjonalny i te drogi, które niektórzy zarzucają panu wójtowi, poprzeczne przez miejscowość Stanin, mam nadzieję posłużą temu, że tam mieszkańcy będą się osiedlali. Trzeba sobie przyznać też, że następuje tak zwana moda, ja to kiedyś słyszałem z angielszczyzny, back to country, czyli modnym staje się pracować w mieście, mieszkać na wsi.
Mhm. Na wsi.
I tu też temu służyć będzie też w przyszłym, oczywiście, mam nadzieję, że będę miał to przyjemność realizować, mądre zagospodarowanie przestrzennego, mądre uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego naszej gminy, w szczególności jeżeli chodzi tutaj centralne rejony. To co spowoduje to, mam nadzieję, nie, mam nadzieję, no, głęboko w to wierzę, mniejszy odpływ, aby wręcz napływ tych mieszkańców do tak zwanych gmin obwarzankowych, co spowoduje to, że głównym naszym dochodem jest udział w podatku od dochodów osobistych typu PIT. I to po prostu spowoduje, że będziemy mieli zwiększone dochody własne. Jeżeli chodzi o to, co powiedziałem, oprócz szeroko pojętej też infrastruktury, ważne jest też, żeby nasi mieszkańcy mieli ofertę dla siebie. To, co powiedziałem wcześniej, dla młodego pokolenia.
Mhm.
Mamy, powiem też nieskromny, dobry, funkcjonujący żłobek. Budujemy nowe obiekty przedszkolne, ale też ważna jest polityka senioralna, gdyż struktura wiekowa i nad nią, czy to jest wójtem Kazana, czy ktokolwiek inny, nie zapanujemy. I trzeba też wyjść z ofertą dla seniorów. Życie na terenie naszej gminy to już nie takie jest życie, że na tych obszarach typowo wiejskich, gdyż seniorzy są coraz bardziej aktywni i mam to doświadczenie. I polityka senioralna należy zintensyfikować, zarówno jeśli chodzi o to przedsiębiorstwa stricte miękkie, czyli wydarzenia, jak i też budowę z prawdziwego zdarzenia domu senioralnego, żeby ci seniorzy mieli swój tak zwany kącik, w którym będą się bardzo dobrze czuli. I na podstawie doświadczeń własnych, jak i też spotkań z seniorami uważam, że ten pomysł, mówiąc slangowym językiem młodzieżowym, chwyci.
Właśnie, Panie Krzysztofie, pozostając w temacie świetlic, żadna gmina w regionie nie pobudowała tak wielu obiektów w postaci właśnie świetlic. Ale z tego, co udało nam się dowiedzieć, ani koła gospodyń wiejskich, ani mieszkańcy nie mogą jeszcze z nich w pełni korzystać. Kiedy ta sytuacja ulegnie zmianie?
A to, panie redaktor, już powiedziałem na wstępie, jakie są moje plany. To jest w tej chwili priorytet.
Mhm.
Sam fakt, że wyprzedziłem pani pytanie, świadczy o tym, że mam to nawet nie w tyle głowy, tylko w całej głowie. To jest w tej chwili priorytet, gdyż obiekty są piękne, obiekty są funkcjonalne i to w tej chwili jest sprawa na już.
Tak jest.
Na już, żeby były kompletnie doposażone.
Mhm.
Tym bardziej, że na terenie naszej gminy, z czego jestem bardzo zadowolony, następuje intensywna aktywizacja i rozwój kół gospodyń wiejskich. To jest Program działania na już.
Panie Krzysztofie, a jakieś konkretne daty, żeby doprecyzować moje pytanie? Bo słyszymy.
Konkretne daty.
Dokładnie.
W tej chwili jesteśmy na etapie przygotowania przetargu i konkretne daty. Myślę, że to jest perspektywa około 1,5 miesiąca. Nie wiem, może przepraszam, żebym nie przesadził.
Okej.
Dwóch miesięcy.
Na naszym portalu kilkukrotnie poruszaliśmy temat nowej strażnicy w Staninie. Czy są już jakieś plany dotyczące jej powstania? Też nawiązuję do konkretów, panie Krzysztofie.
O, pani redaktor, to jest dobre też pytanie. Powiem też nieskromnie, iż i tu mnie nikt nie jest w stanie zarzucić, iż pomysł nowej strażnicy wyszedł osobiście od mojej osoby na jednym z zebrań, zbiórek OSP Stanin i trzeba sobie jasno przyznać, zabudowa Stanina robi się mało miasteczkowa, przepraszam za takie być może potoczne, i dalsze lokowanie jakiejkolwiek inwestycji w centrum mija się z celem.
Mhm.
Więc jeśli chodzi o nową strażnicę, planujemy, i tu mamy to szerokie plany, planujemy zakup działki przy drodze Stanin-Anonin. Jesteśmy po uzgodnieniu ceny. Notabene też, gdy miałem przyjemność uczestniczyć w gminnych obchodach Święta Kobiet, kobiety też pojechaliśmy do teatru, do Siedlec, zwróciły uwagę, że na terenie naszej gminy też powstała taka sala duża i wtedy nie musielibyśmy jeździć do Siedlec, ewentualnie artyści mieliby przyjeżdżać do nas.
Mhm.
I działka w moich planach, w naszych planach jest dosyć duża, to jest hektar 38 i mamy mocne zamierzenia co do tego ulokowania tych dwóch inwestycji na tejże działce, z zaznaczeniem, że będą to dwa oddzielne budynki, bo akurat działalność OSP, jak i działalność to szeroko kulturalna, nie do końca się zazębia, po prostu, żeby nikt nawzajem sobie nie przeszkadzał.
Okej.
I oczywiście, jeżeli chodzi o temat strażnicy, szybko został podjęty w sąsiedniej miejscowości przez tamtejszą jednostce. Chodzi tu o miejscowość Tuchowicz. I powiem to, że budowa jakiejkolwiek strażnicy nierównolegle jest po prostu wykluczona ze względu na moje bezpieczeństwo. Bo w moich planach należy budować te dwie strażnice równolegle. Oczywiście pojawi się zaraz zarzut, że będzie to mówienie może banialuk albo nie do końca realne.
Mhm.
Ja myślę, że to, co Pani powiedziała, ten szeroko pojęty Inwestycje w świetlicy też wiele malkontentów mówili, że się nie uda. Jak widać, się udało.
Udało.
I chciałbym też jeszcze, panie redaktor, podkreślić, o budowie tychże strażnic to nie jest pomysł na rok, bo sama inwestycja i realizacja to jest zdecydowanie najmniej problematyczny problem, jeśli chodzi o proces inwestycyjny w samorządzie gminnym, no w tym przypadku w naszym samorządzie gminy Stanin. Dobre rozplanowanie, jak i też pozyskanie środków będzie tutaj kluczowe.
Panie Krzysztofie, struktury senioralne. W budynku po starej przychodni funkcjonuje klub seniora. Jak wielu seniorów z tego klubu korzysta?
Jak wielu seniorów z tego klubu korzysta?
Mhm.
Miałem przyjemność uczestniczyć i szczerze mówiąc tych seniorów nie liczyłem, ale myślę, że w tej chwili to śmiało około 100 osób. Myślę, że gdybyśmy zintensyfikowali tą politykę senioralną, ta liczba uległaby śmiało podwojeniu lub potrojeniu, bo nasze społeczeństwo, szczególnie seniorzy, ten stereotyp dziadka i babci w chusteczce lub w tym szeroko pojętym kaszkiecie, to już odszedł do lamusa, są coraz bardziej aktywniejsi i psychicznie, życiowo.
Mhm.
Ja powiem tak troszeczkę przekornie. Mam przyjemność uczestniczyć w spotkaniach z seniorami i paradoksalnie ja po spotkaniach z nimi ładuję emocjonalne akumulatory i widzę u nich wiele pozytywnego nastawienia i sił witalnych, co mi się też udziela.
Panie wójcie, czy jest coś, czego nie udało się zrobić na przestrzeni ostatnich 5 lat w gminie Stanin?
Chodzi o tak zwane zamierzone przedsięwzięcia.
Tak.
To można by powiedzieć, że szeroki plan działania udał się w 100%. Jedynym było to, że troszeczkę, ale to myślę, że wszędzie z terminami były, że tak powiem, były delikatnie poślizgi. A nie, przepraszam. Rozwój infrastruktury drogowej, taki intensywny, powoduje to, że my jako samorząd gminny nie do końca nadążamy z montażem oświetlenia ulicznego. Tu bym troszeczkę się usprawiedliwił, gdyż uzgodnienia z rejonem energetycznym są czasochłonne i prace są biurokratyczne.
Mhm.
Tutaj widzę taki troszeczkę pole do poprawy. Ze swej strony tylko zaręczam, że mamy to w planach i chcemy te swoje nasze zaległości jak najszybciej nadrobić. Powtórzę, Montaż oświetlenia drogowego w związku z szybkim tym rozwojem infrastruktury nie do końca nadąża. Tu bym widział, to należy poprawić. Zamierzamy też powołać takiego pełnomocnika do spraw sieci szerokopasmowej. Rozporządzenie ministra cyfryzacji to umożliwia. Otóż chciałbym też uprzedzić, iż wynagrodzenie tegoż pełnomocnika będzie z funduszy rządowych. Głównie dotyczy to kolonijnej zabudowy, tam gdzie sieć szerokopasmowa na terenie naszej gminy jeszcze nie dociera. I moim zamierzeniem by była to osoba, której tajniki szeroko pojętego rynku internetowego, teleinformatycznego nie są obce. Myślę, że to dużo pomoże nam w funkcjonowaniu, tym bardziej, że cyfryzacja to jest proces, od którego nikt nie jest w stanie go uniknąć. Ponadto też gospodarka wodno-ściekowa. Planujemy wybudowanie nowego, kolejnego ujęcia wody, to jest w miejscowości, no nie mamy tam już zakupioną działkę oraz mamy już dokumentację na budowę nowej oczyszczalni ścieków. Chciałbym to od razu rozjaśnić sytuację. To będzie nowa oczyszczalnia na placu, której na starej oczyszczalni obok, bo tam warunki terenowe pozwalają. Zdaję sobie sprawę, że to będą duże inwestycje, to będą wielomilionowe i moim zamierzeniem jest to, żeby to zostało finansowane ze środków unijnych, ale na poziomie regionalnym jest to zbyt duże inwestycje. Planujemy to skorzystać ze środków tych centralnych, oczywiście unijnych, dawnego programu Infrastruktura i Środowisko. Po głębszych i rozpoznaniu analizy widzę na to duże szanse.
Jak to się stało, że tak duża gmina nie ma jeszcze gminnego ośrodka kultury?
No tu do końca bym nie zgodził się z tym pytaniem, bo tak jest chińskie powiedzenie. Nieważne, jaki kot jest czarny, biały czy łaciaty, tylko żeby myszy łowił, a w naszym przypadku rolę nieformalnego ośrodka kultury pełni Gminna Biblioteka Publiczna w siedzibą w Kosutach. Powiem też nieskromnie, iż nasza biblioteka tak de facto pełni taką rolę i na podstawie opinii Innych osób z sąsiednich gmin jest, jeżeli chodzi o aktywność szeroko pojętej oferty kulturalną, jest w czołówce.
Panie Krzysztofie, ale sali widowiskowej nie ma.
Sali widowiskowej nie ma, no to co mówiłem, nie o wszystko, nie od razu Kraków zbudowano i moim takim wizją i marzeniem jest sala widowiskowa z prawdziwego zdarzenia, żeby moje powiedzenie, że Łuków leży koło Stanina, nabierało coraz bardziej realnych kształtów.
Zbudowano. Moim i Państwa gościem w politycznej ruletce był wójt gminy Stanin Krzysztof Kazana. Dziękuję, panie Krzysztofie.
Dziękuję, panie redaktor, dziękuję państwu.